A na naszych kanapach kolejni nasi goście, Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Wodzisław- Wodzisławiu Śląskim, e, znani jako Tischner, tak, Liceum Tischnera. Jest ze mną pan dyrektor Wojciech Kumorek i uczniowie, uczennice Liceum Ogólnokształcącego i uczeń Liceum Sztuk Plastycznych. Panie dyrektorze, to może tytułem wstępu najpierw słów kilka o ofercie waszej szkoły, no bo ona też jest dość szeroka i bogata.
W tym roku szkolnym przygotowaliśmy aż dziewięć oddziałów. Mamy siedem oddziałów dla absolwentów klas ósmych, którzy chcieliby przyjść do naszego Tischnera. Spośród tych siedmiu dwa to są oddziały dwujęzyczne, siedem oddziałów ogólnodostępnych oraz dwa oddziały Liceum Sztuk Plastycznych. Jeśli chodzi o oddziały dwujęzyczne, tutaj proponujemy uczniom wzięcie udziału w kursie przygotowawczym, który już trwa, oraz tym, którzy chcieliby zostać naszymi artystami w Liceum Sztuk Plastycznych, proponujemy również kurs przygotowawczy do Liceum Sztuk Plastycznych. Wszystkie informacje, informacje znajdziecie na stronie internetowej szkoły.
No to moje drogie, mogę poznać wasze imiona?
Tak, oczywiście, nazywam się Zosia.
Zosia i?
Ja jestem Julia.
Dziewczyny, dlaczego wy zdecydowałyście się na wybór właśnie drugi, drugiego L O z oddziałami dwujęzycznymi? Skąd ten wybór, a nie inny?
Wybierając Liceum Tischnera, myślę, że przede wszystkim kierowałam się bardzo dobrymi opiniami dotyczącymi wysokiego poziomu nauczania matematyki. Ten przedmiot zawsze był moim priorytetem, dlatego też bardzo cieszę się, że nie zawiodłam się i liczę, że w przyszłym roku, przystępując do matury, ta nauka zaprocentuje i przystąpię do niej po prostu ze spokojem ducha. Myślę, że jeszcze bardzo pozytywnym zaskoczeniem okazały się dla mnie lekcje zastosowań matematyki, które w naszej szkole nauczane są w języku angielskim.
I właśnie ta dwujęzyczność, która w Tischnerze jest oferowana, zaważyła tutaj na wyborze mojej szkoły przyszłej. Dlatego, że daje to nam naprawdę ogrom możliwości, jeśli chodzi o rozwijanie naszych talentów językowych. Mamy aż sześć godzin tygodniowo języka angielskiego, a dodatkowo niektóre z lekcji również są prowadzone w całości w języku angielskim. Jest to na przykład historia i geografia dla humanistów, a tutaj dla nas matematyków, ścisłowców, podstawy przedsiębiorczości czy zastosowania matematyki. I mm, te oddziały dwujęzyczne dają nam y, możliwość przystąpienia do matury z języka angielskiego na poziomie dwujęzycznym, który jest y, dużo bardziej punktowany, a jeżeli y, matura na poziomie rozszerzonym z języka angielskiego, więc jest to dla nas bardzo korzystne.
Co jeszcze waszą szkołę wyróżnia?
Uważam, że oprócz języka angielskiego, o którym wspominała Julia, naszą szkołę wyróżnia bardzo bogata oferta języków obcych, mhm. spośród których uczniowie wybierają drugi język obcy po angielskim, który następnie kontynuują przez cztery lata.
Te języki to są dokładnie francuski, niemiecki, hiszpański, rosyjski i włoski. Tutaj jeszcze takim elementem, również nas wyróżniającym, będzie kreatywność nauczycieli, ich indywidualne podejście do ucznia, a także wsparcie w rozwoju talentów.
Ja myślę, że równie ważną kwestią co nauka jest również atmosfera, bo spędzamy w szkole jednak znaczną część naszego dnia i ja po prostu kierowałam się wyborem Tischnera, żeby czuć się w tej szkole dobrze. I tutaj Tischner mnie nie zawiódł. Atmosfera jest bardzo dobra, ludzie są tolerancyjni wobec siebie, a nauczyciele są wyrozumiali i chcą dla ucznia jak najlepiej, wiadomo, i dają nam naprawdę solidne podstawy, jeśli chodzi o kształtowanie naszych przyszłych wyborów życiowych.
No to jeszcze jest z nami uczeń Liceum Sztuk Plastycznych, na imię masz?
Rafał.
Rafał, no co trzeba zrobić, żeby uczniem takiej szkoły artystycznej zostać? Jakie trzeba mieć predyspozycje?
W pierwszej kolejności wydaje mi się, że najważniejsze jest po prostu otwarte podejście, jest kreatywność i no, trzeba mimo wszystko być ambitnym, bo nie jest to szkoła na pewno dla każdego w takim sensie, że nigdy się tu nie nudzimy. Robimy po prostu tyle, że tak naprawdę no, jest, jest to świetna jakby możliwość na to, żeby poszerzyć swoje horyzonty, na to, żeby złapać po prostu możliwość złapać podstawy ogólnie, jeśli chodzi o rysunek, malarstwo, historię sztuki, bo historia sztuki też jest na poziomie rozszerzonym. Rzeźba, fotografia i film. Mamy tutaj rozdzielenie, jeśli chodzi o specjalizację. Specjalizację z druku artystycznego oraz z grafiki komputerowej. Więc tutaj też w następnym roku będą dodatkowo dwa oddziały, które też właśnie będą dzieliły się na te dwie specjalizacje, czyli na druk artystyczny i na grafikę komputerową.
No bardzo Wam dziękuję. Pozwólcie, że zajrzymy teraz do Waszej szkoły. Pan dyrektor jeszcze chciałby coś dodać.
Ja chciałem tak jeszcze zaprosić do pozostałych pięciu oddziałów ogólniaków, które nie są oddziałami dwujęzycznymi. Mamy dwa oddziały <clears throat> typowo ścisłe i dwa oddziały humanistyczne. A wszystkich, którzy chcieliby naprawdę zobaczyć, jak ta nasza szkoła wygląda, to zapraszamy szóstego kwietnia, w najbliższą środę na dni otwarte od godziny dwunastej do osiemnastej. Będziecie mieli możliwość spotkać nauczycieli, waszych przyszłych kolegów, wasze koleżanki, zobaczyć, jak to tak naprawdę u nas wygląda i upewnić się w tym, że warto do nas przyjść.
No to my serdecznie zapraszamy, a teraz połączymy się z Tischnerem i zobaczymy, co ciekawego o tej szkole do powiedzenia mają nam pozostali uczniowie.
Dziękuję.
No to czekamy na łączenie.
Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony tegoroczna przewodnicząca szkoły i bardzo przepraszam Was, że robię to w takiej, a nie innej formie, ale no niestety nie jestem w stanie tego zrobić inaczej. Ja Was chciałam wszystkich bardzo serdecznie zaprosić do naszego liceum, choćby ze względu na tą świetną atmosferę, która u nas panuje. Jest naprawdę, jest przyjaźnie, jest rodzinnie, jest miło, nie jest nudno, zawsze się coś dzieje, zawsze są, są jakieś pomysły i naprawdę nie byłam w stanie wyobrazić sobie tak dobrej atmosfery w szkole, a myślę, że to jest bardzo ważna cecha, na którą powinniśmy zwracać uwagę. No a Tischner po prostu ją posiada. Także bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam i mam nadzieję, że przynajmniej z połową z Was widzę się już w przyszłym roku.
Gorąco polecam nasze liceum, szczególnie jeśli chodzi o rozszerzenia. Każdy może wybrać tak, jak jest mu wygodnie.
I mamy też świetną atmosferę. W żadnej szkole nie czułem się tak dobrze jak tutaj.
Dzięki szkole mogłem rozwijać swoje pasje, między innymi biorąc udział w olimpiadzie statystycznej, gdzie dotarłem do drugiego etapu. Rozwijam się również w kierunku geografii. Wraz z kolegami i koleżankami biorę udział w licznych programach stypendialnych.
Cześć, nazywam się Jakub, jestem absolwentem Tischnera. E, niedawno dowiedziałem się, że udało mi się napisać pracę pod koniec mojej przygody w tej szkole, e, która znalazła się w pierwszej setce w Polsce w konkursie organizowanym przez Consilium Civitas. E, był to konkurs na esej Ja, Europa, Świat dwa tysiące czterdzieści.
Nasze liceum to szkoła wskazująca możliwości rozwoju i wspierająca każdego ucznia w jego pasjach. Nasi nauczyciele motywują nas do podejmowania naukowych wyzwań, stąd mój udział w programie Adamed SmartUp czy Olimpiadzie Ekologicznej. Czuję, że się tutaj rozwijam i poszerzam swoje horyzonty.
Cześć, tu Olga. Jestem tegoroczną stypendystką Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci. Polecam Tischnera, ponieważ umożliwił mi dobre przygotowanie do olimpiady biologicznej.
Hejka, nazywam się Elizabeth Pryka. E, Chodzę do szkoły plastycznej w Wodzisławiu Śląskim, a dokładniej do Tischnera. E, Interesuję się muzyką. Śpiewam w sumie od urodzenia. E, Mam w zanadrzu singla, który nazywa się Dobrze, że. Jest on także w wersji po angielsku, więc serdecznie zapraszam do odsłuchania go. E, Wygrałam tą piosenką też kilka konkursów, na przykład e, konkurs ogólnopolski w Chrzanowie.